Witam was, moi drodzy, ja jestem ZygfrydQ, a to jest Prospekt i strzelają do mnie od razu, zacząłem nagrywanie. Ja pierdzielę, dobra, wczytałem save'a, jeśli dobrze pamiętam, ostatnio przeszliśmy przez jakiś portal i miałem nadzieję, że wyląduję na jakiejś kosmicznej planecie, a tu niespodzianka, jednak nie, o, jeszcze mnie go... Ohoho, no to mamy przesrane. Zobaczymy, czy uda mi się to przeżyć, bo widzę, że dość konkretna ekipa za mną zaczyna ganiać i to jest co najmniej niepokojące. O, dwadzieścia H P mi zostało. O, jedenaście H P. I czyżbym miał zginąć? Owszem, tak, zginąłem. To był dobry, do, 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 ciężki początek nagrania. Spróbujmy jeszcze. Gdzie tu jest wyjście? Halo, proszę mnie wypuścić. Uciekamy. Musiałem wrócić do tamtego portala, z którego przyszedłem. O, to żem postrzelał, no. Przestańcie. O, zabiłem ziomka z czerwonymi oczami. Nie wiem, czy to mi cokolwiek da. Czy jakiś szefu. O, jakim cudem on dorzucił granatem. O, prawie bym zabił się spadając z wysokości. O, tu jest wyjście? Nie? Cholera. Proszę przestać. O, dostał headshota. Przeżyłem. Dobra. A, jednak jeszcze nie. No właśnie tego się bałem, że to jest, ja, ja tu muszę coś zrobić konkretnego, żeby przeżyć. Ale nie wiem jeszcze co. O, z niego wypadła apteczka? Świetnie. Eee, tu amunicja. O, do tego. Świetnie, ale koniecznie amunicji jest mało, to na razie zostanę przy tym. Tam jest jakiś pokój. No ale zaraz, mam pewną koncepcję. Może muszę... O! Po tym przejść. Opa, tu jest jakiś coś. Chyba dobrze mi się wydawało. Opa, o, o, na bank mi się dobrze... O! Dobra, już myślałem, że spadnę i ten... O, dobra, znalazłem jakieś przejście. Zawijamy stąd manatki. Nie, nie w tą stronę. W tą stronę też nie. Co to jest za laser? O, dobra, pewnie muszę, o, przejść, tylko jak nie będzie leciał. No mnie to zabije pewnie. No, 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 no. A, nie zdążyłem. <laughs> Wiedziałem, że tak będzie. O, tyle dobrze, że był chociaż safe. A, jeszcze raz.
Szybko, szybko, szybko. Uuu, zdążyłem. A, <laughs> kucałem. I miałem nie przestawać kucać. Myślałem, że tam już mogę wstać i będzie bezpiecznie, a tu nie, niespodzianka. Zygfrydzie, zginąłeś jak ostatni lamus. Opa, dobra, nie przestajemy kucać. Jakieś lasery, jakieś dziwne coś. Czerwone lampki. O, co to tam widzę jakieś... Yy... A, to czyli to będzie kolejny ten, tak? Żeby tu... Rozumiem, że mam przejść tu. O, o, kiedy się nie świeci, ale się świeciło. No nie, dobra, trzeba zrobić, wykonać quick save'a w takim razie. Skoro tak szybko się ginie. O, albo raczej tak łatwo, trzeba będzie zrobić save'a, żebym nie musiał znowu tego kawałka przechodzić, no bo po co? Bo to będzie nudne, a nikt nie chce, żeby było nudnie. Każdy chce, żeby było ciekawie, aczkolwiek pewnie ciekawie, ile osób chce też, żebym ginął. <laughs> Hehe. Jak ostatni lamus. Ja wiem, na bank Kudim, ale Kudim pewnie nie ogląda tego. Z drugiej strony Kudim twierdzi, że, że lubi Half-Life'a. Więc może jednak. Ja mam tędy przejść? O, udało się. Kto by pomyślał. Ha! Eee... Dobra, zaraz, zaraz. Tutaj. I tutaj. I tutaj. Wow. Za szybko. I gdzie? A, tyle, że teraz był checkpoint. O, na pochybel, przeżyłem. Kurde bele. Jakie te różne zręcznościowe elementy. O, kolejny. O, teraz w drugą stronę będzie trudniej. Dobra, więc tak. Wykonamy znowu zapis na wszelki wypadek, żebym nie, nie musiał w razie czego. O! O! Przejechało mnie po kostkach. Wow, udało się, nawet apteczki dostałem w nagrodę. Hurra, hurra, hurra.
Thanks for meeting me, Shepard.
O.
I wanted to talk to you about something.
Da. O, do, ała.
It's a bit sensitive, but I...
Nie, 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 przestań.
I know you can keep your mouth shut.
No.
I know you're a good Marine. That's why I'm sharing it with you. I'm sure you've heard all these crazy rumors flying around the base about what's been going on.
Eee. Eee.
To tell you the truth, I don't know a hundred percent myself.
Jeszcze niżej mam zejść? Chyba nie. A, tu jest.
They're not really keeping us all in the loop.
I wczytywanko. Wiedziałem. Kurde, to był całkiem zręcznościowy element gry. <clears throat> O, aż się przycięło. Lewo. A, wszędzie to samo. Tu się rozszerza i zwęża. U, o, apteczka. Świetnie. Jest jakieś kraty, więcej krat. Znowu y, jakimiś kanałami, czy co to jest, mam iść. Szkoda, że nie da się tutaj biegać, czołgać. Czy, czy biegać czołgając. No, wiecie, o co chodzi. Granacik. O, świetnie, Zygfryd, jesteś najlepszym y, rzucaczem granatów w uniwersum Half-Life'a. Nic dziwnego, że nie umiem grać Demomanem dobrze. Spokój się, ziomku. No, chyba mam tam zaskoczyć do nich po prostu. No, lipa jakby mnie obili tak, że miałbym... Ale w sumie tam chyba mógłbym się wrócić po apteczkę w razie czego. Ale coś tu gadają. Gdzie ja mam iść? Spróbujmy tutaj. Może coś otworzę i będę musiał pewnie wrócić tutaj. Aaaa, taktyka. Pamiętajcie, jak nie masz umiejętności, yy, możesz to wygrać taktyką, albo, albo jakoś tak. ZygfrydQ dwa tysiące szesnaście. Brak skilla można nadrobić taktyką. O, o to mi chodziło. Albo brak siły, no jak, no wiadomo, o co chodzi. A jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Albo o seks. W tym przypadku chodzi o żabę. <laughs> Haha!
I know that we're prepping for some kind of close quarters battle,
Co za kolorki znowu się zepsuły.
and we need to be ready for some shit that might go down at a research facility called Black Mesa. I have no idea what it is, what happens there, or whatever.
Dobra, do Black Mesy muszę iść.
I've never heard of it until that suit started showing up.
Bo ktoś gadał o jakiejś Black Mesie. O!
Like I said, I haven't been briefed entirely.
Czemu się kolory... Ho, halo, proszę mi oddać kolory dobre, działające.
I'm telling you this because I need you to keep your Marines motivated, Corporal.
What, this, uh, Black Mesa place? Yeah. Everybody's been talking about it today.
Bla, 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 bla.
Never heard of it myself.
Dobra, mam ten... To jest najfajniejszy karabin.
Me neither. Guess that's why it's top secret.
Czyli przez pół godziny teraz mam jechać i e, słuchać. Dobra, to ja się napiję mineralnej.
I heard they do some crazy science shit down there.
See, you always get excited. You know it's gonna be nothing but a goddamn babysitting job.
Szybciej! Szybciej!
That's what everyone's saying. That's what it always is.
Uuu! Uuu! Uuu!
I mean, what exactly is the worst that's gonna go down there?
Uuu! Jej! Nie. O, widzę drzwi.
You never know, man. There could be some crazy, uh, alien shit.
Wypuśćcie mnie, wypuśćcie!
What happened to this?
O, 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 o. Hehe, wszystkich załatwiłem.
Shepard, do you hear this motherfucker? Don't tell me you believe in aliens too.
Wy tam sobie pitu pitu, a ja idę pozabijać więcej żołnierzy. Jak skończycie się kłócić, to dajcie znać. Wszyscy? Nie. Jeszcze jakiś? Nie. To dobrze, bo już prawie nie ma amunicji. O, winda. Jedziemy. Znowu do góry. Może tym razem w dół. Wczytwanko, więc nie wiem w sumie. Ja wygląda bardziej, jakbym w dół miał jechać. Nie, jednak do góry. Ach. O, super. I oczywiście ta winda znowu jedzie przez pół godziny. Co to są te wszystkie te? Takie dziwne trochę. Hmm. Okej. W ogóle fajnie by było, jakby gra się przeplatała czasami lokacjami z tymi z oryginalnego Half-Life'a dwa, tak jak ten teleport, w którym, w którym Gordon Freeman uciekł. Według mnie takie coś powinno tu być jak najczęściej, bo to jest mega klimatyczne. Szczególnie dla kogoś, dla kogoś, kto przeszedł Half-Life'a dwa trzy razy, tak jak ja, albo nawet więcej. Z pięćdziesiąt osiem na przykład. No a tak to... No, no. Znaczy też jest przyjemnie, ale nie ma takich smaczków fajnych. Takie smaczki powinno być więcej, chociaż ktoś by mógł wtedy zarzucić twórcy gry, że o, mało się postarał, bo robi recycling połowy lokacji z oryginalnego Half-Life'a po prostu. O! Co, co, we mnie strzelasz? Masz z kulki. O! Co tu? O, zabiłem jakichś gości, którzy chcieli mi na plecy wejść. Ha! Ale jestem cwaniak. To, to nie było przez przypadek, wszystko było zaplanowane. O, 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 o. Poziomki. Teraz gdzie ja wlazłem? Ło, teleport. No to jazda. Gdzie tym razem wylądujemy? Czy będzie kolejne wczyty? O kurde, ale się ten, ten czas zrobiło na ekranie. O. Nie martwcie się, u mnie też są takie dziwne kolory. Jestem na Zenie. Ukos... O, nawet grawitacja jest gorsza. Ui! O, co, co, co to jest?
Niewidzialny penis. Hehe, jaki duży. Cześć, kwiatku. Nie, dobra. Ehm, mam nadzieję, że już macie normalne kolory, bo ja już mam normalne. Tylko sobie, o tu. Dobra, przejdziemy kawałek. Myślę, że jeszcze kiedy jakieś, ojoj. Trzy minutki możemy zrobić koniec odcinka. Ale chociaż kawałek sobie przejdźmy. Wow. Go, go, go. Ono tu pusto? Halo? Jest ktoś w domu? Halo? Zastałem Jolkę. O! Co tam? Nie będziemy rozmawiać. Tu. Ty masz headshota, ty też masz headshota. Ty też masz headshota. Wszyscy macie headshoty. Jestem jak Oprah. Tylko że dostaję headshoty zamiast prezentów. Chyba że ktoś liczy headshot jako prezent. Haha. A, o, o, w sam raz. Dobra, podnośmy to, co oni poupuszczali. Więcej niewidzialnych penisów. Ho, ho. To są kosmiczne niewidzialne penisy. Wow. Tam coś jest. O kurde. Tam mam przeskoczyć. O kurde, teraz muszę latać między wyspami zawieszonymi w powietrzu. Na pochybel. Na dwa pochybele. <gasps> Nie! No chciał mi się hamować w locie. O! A, wczytywanie. <laughs> Okej. We mnie będziesz strzelał? A ja się nie zgadzam. Tu jest jeszcze jeden. Już go nie ma. Ale spróbujemy jeszcze raz y, przejść to. Jeśli znowu spadnę, to zakończymy ten odcinek i po prostu zobaczymy się po drugiej stronie w następnym odcinku. Jak już przelecę całość. Hehe. Jak przelecę wszystkie wyspy. O. Oj, oj, oj. Uuu, na szczęście mogę dobić do niewidzialnego penisa, mnie zatrzyma i to nie super. I mogę zaśpiewać uuu, you touch my tralala. Uuu, my ding ding dong. A potem la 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 la. Ja, ja dzisiaj nic nie piłem. O, kolejny. Tak krótko byłem na Nie. Lipa. Kolejne wczytywanko pewnie, bo jak żeby inaczej. Nie? No. Ha, jednak tak. A już myślałem, że mnie zaskoczą. A tutaj nie? Coś się zawiesiło. Albo nie. O, to żem długo był na tym zenie, naprawdę. Całe półtorej minuty. Aha, i aha, tam... O, no to faktycznie. Zrobiłem to kółko po to, żeby ominąć tą... Super, naprawdę. Dobra, o, ten korytarz wygląda na super miejsce na zakończenie odcinka, tak więc ja się z wami żegnam. Dzięki za towarzystwo. Trzymajcie się i do następnego. Obiecuję, że więcej nie będę śpiewał. <laughs> Hej.